Jeju, załamuje mnie to, że my jesteśmy po prostu tak dla siebie nieżyczliwi. Naprawdę. Wystarczyłoby być tylko człowiekiem. Powiem Wam o sytuacji, którą dzisiaj miałam na drodze. Przejeżdżam pewnym odcinkiem drogi przynajmniej 2 razy dziennie. Na tej drodze jest robiona kanalizacja, więc część drogi jest wyłączona z ruchu. Jest tylko jeden pas, tam są wertepy, tam są dziury, trzeba jechać bardzo ostrożnie, żeby sobie auta nie uszkodzić. I jest ustawiona sygnalizacja świetlna, żeby ten ruch wahadłowy sprawnie działał. Niestety jest ona ustawiona źle, bo nigdy auta, które startują na zielonym świetle, nie wyrabiają się, żeby ten odcinek drogi przejechać w czasie. Po drugiej stronie już się wtedy też zapala zielone światło i trzeba przepuścić po prostu auta, bo nie jesteśmy się w stanie zmieścić tutaj na tym jednym wąskim pasie ruchu. No i ja, jak się domyślacie, przepuściłam auta, przynajmniej z 10 aut z naprzeciwka, które jechały i wyjechałam na ten odcinek drogi. I wyjechałam na ten odcinek drogi z lekkim opóźnieniem. Więc zabrakło mi dosłownie 20 metrów, żeby z niego zjechać. Po drugiej stronie zapaliło się również zielone światło. Ale już te osoby nie postanowiły poczekać i wyjechały naprzeciw mnie i zaczęły trąbić. Pewna kobieta zaczęła się pukać w głowę, mówi: ty idiotko, gdzie jedziesz? Ja kulturalnie odsuwam szybę i mówię: proszę pani, wystarczy być tylko miłym. Ja przepuściłam wszystkie auta, które zjechały, żeby wystartować. To dlaczego wy nie możecie poczekać? Rozumiecie? A i tak się wepchali na chama, nie przepuścili nas, żebyśmy zjechali, więc my po prostu po jakichś boczkach w ogóle musieliśmy się zatrzymać między jakimiś dziurami. No, więc gdzie my się wszyscy spieszymy? No, tak, wszyscy skończymy w tym samym miejscu. Czas ucieka, wieczność czeka. Gdzie wy się tak ludzie spieszycie?